Tekst znaleziony w internecie, podpisany Irek Sobota. Jeśli taki istnieje i faktycznie to jest jego tekst. Kolego, przerobiłem go trochę, żeby można było to wyśpiewać. Mam nadzieję, że nie będziesz miał mi tego za złe. Gdzieś na świecie kwitną kwiaty, córka śmieje się do taty. Syn ma lekcje niezrobione, mama serce ma rozkamienione.
Wasze dzisiaj niecne czyny, ruskie skurwysyny.
W świecie zwykłe życie trwa. Ktoś coś stracił, ktoś coś ma. Ktoś się złości, ktoś raduje. Ukochaną swą całuje.
A wy ruskie się spinacie, jeszcze się posracie w gacie.
Ktoś pracuje cały dzień, kogoś chroni palmy cień. Ktoś w kościele, ktoś w meczecie, ktoś się spieszy, a ktoś nie na mecie. I jest Wyspa Węży, co właśnie kona, a była taka zielona. I trzynaście matek dzisiaj płacze, a miało być inaczej. Tu rosyjski okręt, poddajcie się. Rosyjskie okręcie, pierdolcie się.